Cicha, ekologiczna i jedna z najnowocześniejszych w Europie. Trwa gorący rozruch Warszawskiej Wytwórni Energii, czyli naszej superspalarni. A oto odpowiedzi na cztery najczęstsze pytania, które nam zadajecie. Jak będzie? Bez zapachów. Nie martwcie się o nieprzyjemne zapachy, bo ich nie będzie. Odpady będą rozładowywane w zamkniętej hali, dzięki czemu nieprzyjemne zapachy nie wydostaną się na zewnątrz. Cicho, o hałas też się nie martwcie. Wszystkie urządzenia naszego zakładu będą pracować w zamkniętych i wyizolowanych akustycznie pomieszczeniach. Ekonomicznie. Spalarnia co roku będzie przetwarzać odpady komunalne z Warszawy z tak zwanego czarnego worka. Podczas spalania wyprodukujemy energię i ciepło, które ogrzeją kilkanaście tysięcy mieszkań. Ekologicznie. Warszawska Wytwórnia Energii to również zielona inwestycja. Urządzone zostaną zielone dachy, pojawią się tam ścieżki edukacyjne i ule, które zamieszkają miejskie pszczoły.